Siemaneczko, z tej strony Zurek jeden trzy trzy siedem. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że, że serwer wraca. Serwer już wrócił. Nie było go jeden dzień i parę godzin, ale już wróciliśmy, stabilnie działamy. Serwera nie było, bo były kopiowane itemy, ale już błąd został naprawiony i skopiowanych itemów już nie ma. Ani się nie da kopiować, więc jest git. Można grać normalnie. Zapraszam wszystkich z powrotem, już działa. Także no, a jeszcze opowiem o krótkim update'cie. Yy, maksymalny sharpness i maksymalny prot został zwiększony. Protection o pięćdziesiąt, a sharpness o pięćset do trzech tysięcy. Więc można maksować sobie konta jeszcze bardziej. Taka nowość. I zapraszam wszystkich na karaoke, które odbędzie się dwudziestego kwietnia na serwerze TeamSpeak trzy. Nie przegapcie. A dwudziestego pierwszego kwietnia będzie event Halloween. Nie Halloween, tylko Wielkanocny, o Boże. Już mi się myli. No, ale na temat eventu wielkanocnego będzie osobny filmik, wytłumaczę wszystko, co tam się będzie robiło i w ogóle, no. Także zapraszam was na serwer, bo już działa. Trzymajcie się. Cześć.